Proszę o spokój. Proszę panią skarbnik o przedstawienie nam spraw finansowych, które gminie. Pani skarbnik.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja tu może spróbuję się odnieść do tych poszczególnych propozycji. Jeżeli chodzi o Joniny, o dwa pierwsze punkty. Tutaj jest propozycja zmniejszenia o 50 tysięcy złotych z administracji publicznej z rozdziału 750-75 na promocję jednostek samorządu terytorialnego. Tam kwota w tej uchwale, która jest zaproponowana, to kwota 84 520 w całym rozdziale. 18 400 to już jest, to są już podpisane umowy, plus umowy na wykonawców na dożynki. 9566 Fundusz Sołecki. No także tu zostanie, gdybyśmy chcieli te 50 tysięcy, zostanie 34 520. Już obecnie na dzień dzisiejszy zaangażowanych mamy prawie 28 tysięcy. Więc to jest kwestia tego, że praktycznie nic nie zostaje do końca roku. Jeżeli chodzi o rezerwy, no to tak jak powiedziałam, tych rezerw jest tam 200 tysięcy. Konieczne by było na pewno wskazanie, z której rezerwy, jakie kwoty, oprócz rezerwy na zarządzanie kryzysowe. Natomiast jeżeli chodzi o rezerwę ogólną, musi ona wynosić przynajmniej 36 tysięcy złotych. Jest to wymóg ustawowy 0,1% wydatków. Natomiast w ciągu całego roku na rezerwie ogólnej w wysokości 36 tysięcy, no to jest taki nie lada wysiłek, że tak powiem.
Nierealne.
Natomiast nierealne, że tak powiem, tak. Natomiast jeżeli chodzi o rezerwę na zadania oświatowe, 300 tysięcy co najmniej to będą dodatki, z czego już, to już wiemy. Natomiast reszta miała być przeznaczona, bo niezabezpieczone są, tak jak już powiedziałam, odprawy emerytalne i ścięte są w dużej części godziny nadliczbowe. Więc tu na pewno, jeżeli te z rezerw musiałoby być wskazanie, która rezerwa. Jeżeli chodzi o... Jeżeli chodzi o punkt pierwszy z Woli Lubeckiej, tutaj jest propozycja ściągnąć 30 tysięcy z rozdziału 750-95. Jest to rozdział przeznaczony na sołtysów i w tym rozdziale 47 tysięcy mamy zaplanowane wydatki, z czego 10 833 to są wydatki z projektu, które muszą zostać, więc 36 800 to są wydatki do dyspozycji tak jakby sołtysów, z czego 32 400 to są same diety. Jeżeli tak, na podstawie podjętej uchwały.
Na podstawie uchwały.
Jeżeli zetniemy o 30 tysięcy, no to ja nie mam nawet na diety.
Sołtysów.
Tak, sołtysów. Kowalowa, punkt pierwszy,
Wyraziły zgodę na zmniejszenie.
Chętnie.
ścięcie o 50 tysięcy z Ośrodka Kultury. No, dla mnie to też wątpliwe, dlatego że Ośrodek Kultury już pisze z prośbą o zwiększenie, bo nie mają środków na dożynki, nie mają środków na Górzański Festiwal Kultury.
Zabezpieczone są środki tylko na płace, prąd, światło, gaz i bieżących instruktorów.
No jedyne co się mi wydaje w miarę możliwe, no to jest z Ryglic punkt pierwszy, przeniesienie 60 tysięcy z modernizacji spichlerza w Ryglicach ze środków własnych. Przy czym jest tam 90 tysięcy, więc zostanie 30, więc zadanie i tak jest nie do realizacji, ponieważ no, potem trzeba by było te środki szukać, prawda, żeby to, co jest wpisane w projekcie uchwały budżetowej jako przychód z tytułu pożyczki PROW, no już jest nieadekwatne do tego, co jest w budżecie. No i to są moje uwagi.
To na prowie oparty program.
Jeżeli chodzi o rezerwy, no to tak jak mówię, 200 tysięcy trzeba by było na pewno wskazać, z których tych rezerw, czy z ogólnej,
Znaczy to nie spichlerza, drugi etap.
Te pieniądze z zewnątrz tej nie było
Oczywiście,
czy z
realizowane.
oczywiście.
oświatowej, przy czym z rezerwy ogólnej można by było ewentualnie usunąć 105 tysięcy, żeby zabezpieczyć ten minimalny poziom wynikający z ustawy o finansach publicznych.
Wiesz, o co chodzi.
Natomiast praca na takiej rezerwie, no to jest dość trudną pracą.
Dziękuję bardzo. Tak, proszę.
Panie Przewodniczący, w związku z tym, że Pani skarbnik mówi, żeby wskazać środki, które dokładnie z tej rezerwy, z tego względu, że jest zapis ogólny, tak jak tu wcześniej tłumaczyłem.
To znaczy nie, zapis ogólny jest tylko w tabeli, zapis jest szczegółowy no.
No to dlatego mówię,
Treści.
Tak, treści.
ja się odnosiłem do tabelaricznego układu budżetu.
No.
W związku z tym proponuję rezerwy ogólnej budżetu zmniejszyć o 100 tysięcy złotych i tutaj były zadania powiedzmy w Joninach oprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego, wykonanie oświetlenia wraz z projektowaniem miejscowości Joniny przy drodze na Liciąż, to jest 40 tysięcy i przy następnym zadaniu wprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego pod nazwą wykonanie projektu oświetlenia drogi w miejscowości Joniny 10 tysięcy złotych, to już byłoby 50 tysięcy złotych. Teraz kolejne środki z rezerwy ogólnej w kwocie 50 tysięcy złotych, to jest wprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego pod nazwą wykonanie odnowy centrum wsi Kowalowa, to jest kwota 50 tysięcy złotych z rezerwy ogólnej, a z rezerwy celowej zmniejszyć o 100 tysięcy złotych, z tego względu, że 100 tysięcy jest potrzebne już w tej chwili praktycznie w miesiącu styczniu i lutym. Zostanie jeszcze 100 tysięcy złotych i w związku z tym, że Pani tutaj mówiła, że jeżeli znajdziemy środki w ciągu roku, to będziemy je na inwestycje przeznaczać, dlatego
Ale to na inwestycje, a nie na wydatki bieżące.
proponuję, żeby te wydatki tutaj włożyć. Teraz w związku z tym
Jeszcze środki, ja to już nie potrzebuję.
te środki, tak jest, w Ryglicach na budowę oświetlenia przy ulicy Piastowskiej 30 tysięcy złotych i teraz 10 tysięcy zadanie oświetlenia drogi w miejscowości Kowalowa. 10 tysięcy złotych to jest 30 tysięcy złotych i 40 tysięcy złotych. I jeszcze mamy kwotę 10 tysięcy złotych. 10 tysięcy złotych to wykonanie aha, tutaj jest to zadanie, o którym pani skarbnik mówiła, wprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego, z którego chcieliśmy ściągnąć i okazało się, że to są diety sołtysów, czyli 10 tysięcy na to zadanie.
30 by było. Tak, Wola Lubelska punkt pierwszy.
30. Tak, tak. 10 tysięcy z rezerwy celowej, a 20 tysięcy na to zadanie proponuję z
Ale z której rezerwy?
rezerwy celowej.
No ale z której? Bo ja już nie mam rezerwy celowej, bo 100 tysięcy pan wziął z ogólnej i 100 tysięcy z oświatowej.
Ogólnej. No jeszcze nie wziąłem z 100 tysięcy, wziąłem 90.
Ma zamiar dopiero.
50, 30 to jest 80 i 10 to jest 90, jeszcze teraz 10 to jest dopiero 100. To jest dopiero 100, a 20 tysięcy na oświetlenie
Piaskowską.
to już jest załatwiona. Jest w tej chwili kwestia tego punktu spornego odnośnie diet sołtysów, czyli jeszcze brakuje nam 20 tysięcy złotych. W związku z powyższym proponuję te 20 tysięcy złotych, żeby <clears throat> pochodziło
Niedradnych.
z przebudowy parteru budynku Urzędu Miejskiego w Ryglicach. To jest dział 750 75 023 ze 105 na 85, a 20 tysięcy przeznaczyć na oświetlenie drogi na Woli Lubelskiej przy drodze na Kokoń.
Razem z radnymi.
Dziękuję bardzo.
Pani zapisze to.
No ale ja nie jestem w stanie tego zapisać.
Ogłaszam 10 minut przerwy.
Nie? Proszę, podaję 30 tysięcy na to 100 tysięcy.
Posiedzenie przewodniczący klubu i szukaj.